Można powiedzieć, że nareszcie pierwszy trening. Nie mogłem się naprawdę doczekać tego momentu. Bardzo się cieszę, że mogliśmy spotkać się w takiej większej grupie i potrenować. Pierwsza jednostka <laughs> za nami. Jak na pierwszy raz, jak widać, było dość intensywnie, ale myślę, że wszyscy jesteśmy zadowoleni. Ja myślę, że z zakwasami nie będzie problemu.
Po 2,5-3 miesiąca bez treningu, pierwszy trening, za dużo kontaktu, za dużo podbijania, ale myślę, że do tego momentu jest ok. No, myślę, że po tej przerwie musimy uważać za dużo. Gadaliśmy z trenerem, 2-3 tygodnie trzeba tak robić powoli, spokojnie, że nie by było kontuzja mięśnia, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok.
Rozpoczęliśmy dzisiaj okres adaptacyjny, tak naprawdę okres adaptacyjny przed okresem przygotowawczym. Czekają nas 2 tygodnie pracy, takiej myślę, że bardzo spokojnej, bardzo delikatnej. Chcemy obudzić troszeczkę organizmy zawodników. Dużo takiej też prewencji. No, bierzemy też lekcje na pewno tutaj z piłki nożnej, z odmrażania Bundesligi, z odmrażania Ligi Angielskiej, gdzie nawet polskiej ekstraklasy, gdzie tych kontuzji było bardzo, bardzo dużo. Więc przede wszystkim to są takie działania, które mają zapobiegać kontuzjom. No i myślę, że te pierwsze zajęcia już pokazały, że jesteśmy również na bardzo różnych poziomach, jeśli chodzi o przygotowanie, bo jedni zawodnicy mogli trenować więcej na siłowni, drudzy niestety mniej. Jedni byli gdzieś tam zamknięci w kwarantannach, lockdownach i nie mogli wychodzić z domu, drudzy z kolei mieli jakąś tam możliwość na przeprowadzenie treningów cardio. A ponadto zawodnicy też adaptują się do tej objętości treningowej, bo no jednak jeżeli ktoś nawet ćwiczył indywidualnie, to te treningi zazwyczaj nie przekraczały godziny. A taki trening siatkarski, który będziemy, że tak powiem, przeprowadzali w sezonie, to będą treningi z reguły od godziny 45 do 2 godzin, takie chyba najdłuższe jednostki gdzieś tam w środku tygodnia. Dlatego organizmy zawodników muszą się w tej chwili też przyzwyczaić do takiego trenowania właśnie, czy ten trening trwa godzinę 45, czy nawet 2 godziny. Oczywiście wszystko stopniowo, tak? Zaczęliśmy dzisiaj takim krótkim, półtoragodzinnym treningiem. No ale widać na pewno, że każdy zaczyna rzeczywiście z zupełnie innego pułapu i <laughs> ja bym to nazwał tak bardziej takim restartem niż samym startem. A pamiętajmy też, że mamy kilku reprezentantów swoich krajów, którzy przebywają w tej chwili na zgrupowaniach reprezentacji i oni już są na takim etapie, że no skaczą. My na pewno nie będziemy skakali tutaj przez te pierwsze 2 tygodnie, na pewno nie na twardej powierzchni. Troszeczkę delikatnie zaczniemy sobie podskakiwać na miękkiej nawierzchni, na piasku, ale tak jak mówię, Jeżeli spotkamy się gdzieś tam pod koniec lipca z tymi zawodnikami, którzy są w tej chwili w swoich reprezentacjach, to chcielibyśmy, żeby te poziomy były do siebie zbliżone i żebyśmy mogli zająć się już faktycznie taką, powiedziałbym, pełnowymiarową siatkówką niż dochodzeniem gdzieś tam do siebie jeszcze fizycznym po lockdownie. I myślę, że to jest też pewnego rodzaju przewaga, że po raz pierwszy od wielu, wielu sezonów będziemy mieli pełny skład praktycznie przez 5 do 6 tygodni przygotowań.
Bardzo mi się podoba ten pomysł, bo mamy takie 2 tygodnie na adaptację, żeby złapać swój rytm, trenować raz, dwa razy dziennie, przyzwyczaić się do tego naszego prawdziwego życia, no bo teraz 4 miesiące tak naprawdę nie mieliśmy wspólnych treningów i ten rytm był nieco zaburzony.
Mamy troszeczkę problem ze strefą Schengen w tej chwili, z podróżowaniem, może nie tyle co po Europie, ale co po świecie. Naszych dwóch reprezentantów, naszych dwóch Serbów tak naprawdę przyjechało do Bełchatowa drogą lądową, w związku z tym, że samoloty spoza Schengen, no ta liczba tych samolotów spoza Schengen, liczba lotów spoza Schengen jest bardzo mocno ograniczona w tej chwili i po prostu ciężko się dostać tak naprawdę tutaj do Europy. Tych lotów jest bardzo mało. Niektóre kraje w ogóle odwołały swoje loty. W tej chwili Milad Ebadipur jest, no można powiedzieć, uziemiony w tym lockdownie. I czekamy na rozwój wydarzeń. Wierzymy, że po 15 lipca, bo takie są rokowania i takie są zapowiedzi, bardzo wiele, nie tylko lotnisk, ale bardzo wiele granic i obostrzeń zostanie otwartych i zniesionych. W związku z tym do drużyny na pewno dołączy wtedy Milad i Amerykanie. Taylor Sander jest w tej chwili na zgrupowaniu reprezentacji USA. Natomiast tak jak mówimy o podróżowaniu, no to Jennings Franciskowicz też nie jest w stanie w tej chwili do nas dolecieć, więc czekamy na taką możliwość. Być może uda się taki prawdziwy okres przygotowawczy zaczniemy 13 lipca, już troszeczkę w szerszym gronie. Będzie trwał 8 tygodni. Mamy w planach rozegrania około 10 sparingów. Prawdopodobnie ta liczba może się jeszcze zwiększyć. Chciałbym dużo grać w tym okresie przygotowawczym, bo zawodnicy tego po prostu potrzebują. Ostatni mecz rozegraliśmy 7 marca, więc jak sobie tak popatrzymy w ten kalendarz, mamy marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, to jest praktycznie prawie 5 miesięcy bez grania, więc już na początku lipca chciałbym, żebyśmy zaczęli grać sparingi. No i tych sparingów będzie na pewno sporo. Mamy uczestniczyć w turnieju gigantów siatkówki w Kępnie. Mamy w planach również sparingi u siebie z drużyną Werwy Warszawa. Mamy sparingi również z drużyną z Zawiercia. No tego grania będzie sporo. Czekamy jeszcze, co wydarzy się a propos turnieju z okazji 20-lecia Plus Ligi, bo o tym turnieju się mówi, ale chyba nie był jeszcze oficjalnie potwierdzony, a to jest termin akurat tydzień przed ligą, więc na pewno byłoby to też dla nas bardzo mocne granie.